Oglądaj Pidżamersów w Disney Junior. A teraz pora na kolejną magiczną chwilę.
Gekson dochodzi do wniosku, że nie potrzebuje już pomocy przyjaciół i chce potrenować z kimś silniejszym. Niestety trening wymyka się spod kontroli i pojawiają się kłopoty. Jakie rozwiążą?
Ha?
O, ale to tylko trening, prawda?
Super Gekko siła na ratunek! E! A! A!
Ha, a masz i masz!
Łapię! E! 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 O, dzięki! Wracają do ciebie! Łap!
Co?
Doskonale, Gekson!
Miałeś rację! Armadylan to super partner treningowy!
Haha! Pożegnajcie się ze swoim pidża szukaczem, milusińscy pidżamersi!
Wow!
Lećmy!
<laughs>
Wow! Wow! Super sowie piórka! Tak! Udało się!
Ja wcale nie chcę nim być!
Co?
O, wow! Nie wiedziałem, że lata.
Nie lata!
Co się dzieje? Gekson, co ty narobiłeś?
Chyba przypadkowo trafiliśmy w was maszyną antygrawitacyjną Romea.
To znaczy, że odlatujemy w kosmos?
Przepraszam, e, czy umiesz to odwrócić?
Pidża Robot wiedziałby jak, ale wszystko przeze mnie. Chciałem się sprawdzić i teraz moi przyjaciele są w tarapatach. Chyba że... Armadylan potrzebuje pomocy.
Poważnie? Koniec ze złoczyńcą?
Koniec! Czas być bohaterem!
Armarzut!
Super Gekko Siła!
Gekson!
Przepraszam, to moja wina. Ja...
Może zostawmy to na później, jak już nie będziemy lecieć w kosmos.
Masz rację. Teraz musimy współpracować. Kotboy, możesz wystrzelić do Armadylana kotopasek?
Za daleko! Kotopaski nie są tak długie!
Ja to załatwię! Super Sowi wiatr!
O! Ta antygrawitacja jest za silna!
Jeszcze raz! Moment! Super Sowi wiatr!
Wow! Super kotopasek!
Tak!
Wszyscy razem! Ciągniemy! Jeszcze trochę! Sam nie dam rady! Przyłóżcie się! Potrzeba grawitacji! Już! Fiu! Tak! Udało się!
Hurra!
Dzięki pomocy przyjaciół Gekson zrozumiał, że nawet superbohater czasem potrzebuje wsparcia i że siłą drużyny jest połączenie wielu wyjątkowych talentów. Nie ma to jak współpraca.
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają Twoje ulubione seriale.